Maciek Kot, Kuba Kot, dzień dobry, witamy serdecznie. Pierwsze pytanie, jakie polecił mi Przemek zadać, czy kanapy tak samo wygodne jak u Kuby Wojewódzkiego?
O, podobne jednak myślę, tak o klasę niżej tutaj. <laughs>
Pamiętam, jak siedzieliśmy dokładnie w tym samym miejscu rok temu i pytałem cię o plany i pytałem cię o twoje marzenia, pytałem cię o to, co chcesz osiągnąć w najbliższym roku, a ty powiedziałeś wtedy, że chyba tak odważnie. I teraz pytanie właśnie, czy nie za odważnie, czy nie za hura optymistycznie, że na igrzyskach celujesz w medal. No i teraz moje pytanie brzmi, czy wtedy troszeczkę za optymistycznie, czy jednak w tym, czy jednak jesteś troszeczkę rozczarowany tym, co osiągnąłeś, czy jesteś bardzo zadowolony, jak to wygląda z twojej perspektywy?
Znaczy nie oceniłbym swoich celów, które postawiłem sobie w zeszłym roku, chociażby tu w Szczecinie, jako zbyt optymistyczne, tylko bardzo ambitne, może tak bym to określił, że bardzo ambitne, ale na pewno realne do zrealizowania, bo gdyby przeanalizować moje starty na igrzyskach, to na pewno było blisko osiągnięcia tego celu. Na pewno w konkursie drużynowym niewiele brakło, to po pierwsze. I nawet na skoczni normalnej, mimo że to było siódme miejsce, czyli gdzieś tam już troszkę dalej od podium, to patrząc na punktowe straty nie było, nie było to już tak wiele punktów i gdyby, no można teraz gdybać, gdyby drugi skok był troszkę lepszy, w pierwszym lepsze lądowanie różnie mogłoby być, także niewiele brakło. Celu, którego postawiłem, nie zrealizowałem, ale to też myślę, że nie jest powodu do tego, nie jest powodu do tego, żeby się załamywać, raczej jest to motywacja do dalszej pracy, dużo doświadczenia wyniosłem, szczególnie właśnie z tych Igrzysk Olimpijskich i teraz trzeba sobie stawiać kolejne cele równie ambitne i w końcu je zrealizować.
Ale wróciłeś rozczarowany czy usatysfakcjonowany?
Znaczy, szczerze mówiąc, troszkę rozczarowany, bo jednak no, po to się stawia cele, żeby je zrealizować i później e, odnośnikiem tego, czy zawody były udane, czy nie, jest raczej realizacja tego celu wynikowego. Wiadomo, że później po takiej chłodnej analizie e, szczególnie patrzy się na, na, na tą stronę realizacji zadania w każdym skoku, na techniczną stronę psychiczną i to było naprawdę wszystko okej. No, brakło tylko tego wyniku. No. Inni, inni po prostu skakali lepiej. No, też nie wszystko jest zależne od nas, też od warunków. No, także było lekkie rozczarowanie. Po pewnym czasie przyszła jednak taka no, satysfakcja z tego, że jednak no, na pewno, jakby to powiedzieć, nie, nie zbłaźniłem się na tej olimpiadzie i gdzieś te wyniki nie były na pewno takie, takie złe. No i też jest poczucie, że to nie, nie są ostatnie igrzyska, że za cztery lata będę w takim wieku, że na pewno będę w stanie, no właściwie w takim jak Kamil teraz w Soczi, więc <laughs> wygląda to, że to jest taki wiek optymalny, także
Chyba optymalnym właśnie. Dostajemy zapowiedź jakąś?
no to jeszcze, jeszcze za wcześnie. <laughs>
No dobra, Kuba, ty też, ty też byłeś w Soczi, prawda? Tylko w troszeczkę innym charakterze.
Dokładnie, w innej roli byłem, byłem jako wolontariusz, yy, trzy tygodnie właściwie, tydzień przed Maćkiem pojechałem, jeszcze później sprzątać za nim musiałem, więc trzy tygodnie w Rosji. No niestety, w roli wolontariusza miałem dużo wątpliwości, czy wybrać tą opcję, czy jednak trenować. Znaczy dalej trenowałem, ale stwierdziłem, że igrzyska raz na cztery lata, może to się więcej nie powtórzyć, więc pojechałem to zobaczyć jakby z innej strony, zdobyć takie inne doświadczenie. Teraz nie żałuję, chociaż bardzo mi przykro, że nie mogłem iść tam jako zawodnik albo startować w innych zawodach i walczyć o najwyższe miejsca, no ale tak się potoczyła moja kariera w tym okresie i zdecydowałem tak i na tą chwilę nie żałuję.
Na czym polegała twoja rola wolontariusza tam? Czym się zajmowałeś?
Byłem szefem strefy zawodniczej, czyli byłem, oczywiście pracowałem tylko na skoczni, konkursy dziewczyn, kombinacja norweska, wszystkie eventy, które odbywały się na skoczni. Byłem odpowiedzialny za tą strefę właśnie zawodniczą, tam gdzie się zawodnicy rozgrzewali, przebierali, gdzie serwismeni narty przygotowywali, bufet dla zawodników, te poczekalnie. I musiałem to wszystko przygotować do przyjazdu ekip, jakieś usterki, które były zgłaszane na bieżąco problemy, po prostu musiałem to zgłaszać, pomagać. Najwięcej roboty było na początku, kiedy to wszystko jeszcze było w rozsypce, te szatnie, to wszystko, klucze, no dużo, dużo takich było, że tak powiem, pierdół do zrobienia, ale później jak to ogarnęliśmy, bo to mieliśmy taką międzynarodową ekipę, bo tam i z Rosji byli, z Polski wolontariusze, z Ałmat, z Kazachstanu przyjechali, więc takie doświadczenie fajne się zebrało, ekipa była bardzo przyjemna, ogarnęliśmy wszystko i później była sama przyjemność pracowania, zobaczenia tego właśnie od tej drugiej strony, poznać tych innych ludzi, te takie szychy tam, które przyjeżdżały, które, ci ludzie byli bardzo zadowoleni jakby z naszej pomocy i to też może zaprocentuje na przyszłość.
Mhm. Maciek, słuchaj, wokół ciebie ostatnio się robi oprócz tej kariery sportowca sporo takiego szumu medialnego. I myślę, że sporo dał też ten wywiad w dużym formacie. On wyszedł bardzo ciekawie, mnie się on podobał. Chciałem cię zapytać o to, czy oprócz tego, tej kariery sportowca, na której się na pewno skupiasz najbardziej i jakby twoja atencja w tym kierunku idzie w stu procentach, czy ta otoczka wokół sportowa, że tak głośno jest wokół ciebie, to dobrze czy to źle?
Znaczy, szczerze mówiąc, jakoś nie odczułem, nie zauważyłem tego, że jest, jest głośno. Wiadomo, że było...
No wiesz, byle kogo do Kuby Wojewódzkiego nie zapraszają.
Znaczy, to było zaproszenie ogólnie kadry skoczków, nie, nie, nie tylko mnie i na przykład Piotrek był sam jako, jako osobowość, my byliśmy jako drużyna, ale no, prawdą jest, że po, właśnie po wywiadzie, po sesji w dużym formacie zrobiło się troszkę głośniej i
Mhm. A no właśnie, ta sesja to taki odważny krok, bo mimo wszystko swoje musiałeś tam pokazać, że tak powiem, inne oblicze.
czy tu powiedziałbym, że zostałem wzięty z zaskoczenia trochę, bo nie wiedziałem, na czym będzie polegać ta sesja. Wiedziałem, że na pewno umawiamy się na taki długi, szczery i fajny wywiad, niekoniecznie o skokach narciarskich, co jak najbardziej mi pasowało.
Mhm.
No i że w międzyczasie będzie, będą też jakieś zdjęcia, nie wiedziałem, jak one będą wyglądać i e, sesja trwała dość długo, była robiona u mnie w domu i wyglądało to tak, że po prostu zaczęliśmy od normalnych zdjęć i z biegiem czasu, jak Można powiedzieć, troszkę się rozgrzaliśmy, rozluźniliśmy, no to padały różne propozycje, a jestem znany z tego, że raczej nie, nie potrafię odmawiać i, i no łatwo mnie do czegoś przekonać. Zgodziłem się, bo zostało mi to przekaza- pokazane w takim troszkę innym, innym świetle i myślę, że to nie, nie wyszło aż tak źle i wiadomo, że jakieś tam kontrowersje wokół tego mogą być, ale, ale dosta- nie, nie żałuję, bo naprawdę dużo pozytywnych takich wiadomości dostałem po tym, że jednak, jednak fajnie to wyszło.
Nie żałujesz?
E, można było się pokazać troszkę z innej strony, a akurat zdjęcia to coś, co lubię, także, także na pewno nie, nie było jakoś e, łatwo, bo raz na, nie wiem, na pół roku robić takie zdjęcia, to trzeba, trzeba jakoś e, się w to wszystko wczuć, ale, ale jednak e, takie rzeczy są naprawdę fajne. Później, wiadomo, no Igrzyska Olimpijskie, no to takie wydarzenie, gdzie naprawdę dużo ludzi to wszystko śledzi, stąd też dosyć głośno było ogólnie o sportach zimowych, w tym, no wiadomo, głównie o Kamilu, Justynie, łyżwiarzach, ale też gdzieś tam pośrednio o mnie. No i na zakończenie sezonu gdzieś to zainteresowanie ogólnie skokami moją osobą na pewno było dosyć duże, ale po zakończeniu sezonu, oprócz tego, że brałem udział w programie Kuby Wojewódzkiego, nie odczułem jakiegoś, nie wiem, zwiększenia zainteresowania, także naprawdę muszę powiedzieć, że mam, mam taki spokój, że nie wiem, no wiadomo, jest jakieś dużo zaproszeń na różne eventy, wydarzenia, ale oprócz tego naprawdę mogę się skupić na studiach, na treningach i to jak najbardziej mi odpowiada, że jednak przede wszystkim jestem sportowcem, a nie, a nie celebrytą, bo nie chciałbym na pewno iść w tym kierunku i też nie chciałbym, żeby ktoś mnie w ten sposób postrzegał, także no już zaczęliśmy treningi, więc jestem w stu procentach skoncentrowany tylko i wyłącznie na tym. Właściwie to jest już taki jeden z ostatnich no właśnie eventów odskoczni jeszcze, żeby właśnie przed sezonem troszkę się no, rozerwać, rozluźnić, zrobić to, co, co się lubi, też, też pomóc, bo wiadomo, że to jest szczytny cel.
Odskocznia.
No wiadomo, gdzieś tam przez wakacje parę jeszcze różnych wydarzeń takich e, będzie, ale już gdzie będę raczej jako anonimowy kibic, a nie jako, jako ktoś zaproszony.
To ostatnie pytanie co do lektury dużego formatu. Kim był ten anonimowy e, człowiek, który do ciebie wydzwaniał cały wywiad? Pamiętasz, tam był taki wątek, że Maciej Kot podnosi telefon, nerwowo się rozgląda po pokoju.
Szczerze, szczerze mówiąc, nawet nie pamiętam, tam parę, parę osób wtedy do mnie dzwoniło, <laughs> ale w tej chwili...
Czyli rozumiem, że ciut naciągnięte to było, to nie był jeden natrętny rozmówca, tylko po prostu kilka przypadkowych telefonów.
Znaczy nie, no to prawda była, że telefon dzwonił co chwilę, tam była parę es em esów, parę osób dzwoniło. Pamiętam, że chyba nawet Grzesiek Sobczyk, czyli zastępca trenera, dzwonił, dzwonił ze dwa razy. Ale oczywiście to miałem czas na, na ten, na ten wywiad, wiedziałem, kiedy mam trening, także wszystko było pod kontrolą. A to, że tam telefon wibrował, no to już <laughs> nie moja wina.
Mhm.
Kuba, do ciebie pytanie. Czytałem, zdaje się, że rozmówkę twoją z przeglądu sportowego i tam padło takie chyba troszeczkę smutne zdanie i powiedziałeś, że jak to tak dalej będzie wyglądać, to trzeba będzie się zastanowić nad kontynuowaniem kariery skoczka narciarskiego. Czy coś w tym, w tym momencie się zmieniło? Czy może troszeczkę bardziej pozytywnie do tego podchodzisz, czy albo negatywnie? Czy jest jakakolwiek zmiana?
Znaczy, no nie tyle smutne, co po prostu prawdziwe. No, w moim wieku, stary jeszcze nie jestem, ale już w pierwszej młodości też nie i tu już trzeba brać to tak na...
Jak na skoczka.
Dokładnie, no. Trzeba brać to na poważnie, no. Albo tak, tutaj Maciek, Kamil, że tu jesteśmy w czołówce, rywalizujemy, mamy z tego, no bądźmy szczerzy, no jakieś profity, pieniądze i tak dalej, no albo się bawimy w taki wolontariat, że coś poskaczę, potrenuję, pobawię się, no to już no, nie ten wiek. Albo się dołącza do tej czołówki i faktycznie jest, jest radość z tego, satysfakcja, że ciężko trenuję i są wyniki, no albo nie. Ja w tej chwili jestem na takim etapie, że trenuję równo z Maćkiem, Maciek, no zresztą wie, bo razem chodzimy na treningi, nie odpuszczam, no ale coś tak się pokićkało, że jakiś jest zakręt w tej karierze, no i motywacja jest, żeby jeszcze pracować, bo już dawno mogłem te narty rzucić w kąt i powiedzieć, no już nie. Ale tak ostatnio właśnie rozmawiam tu z kolegami, też innymi sportowcami, że jak się od kilkunastu lat w czymś siedzi, to nie można tak z dnia na dzień powiedzieć, że już nie, bo za tydzień znowu by się wróciło i to, to tak nie działa, więc bardzo bym chciał wrócić do tej czołówki i rywalizować z Maćkiem, z najlepszymi, ale zdaję sobie sprawę, że tak y, jeszcze parę lat na takim poziomie, no to mi to nic nie da, że muszę brać się za pracę. Tutaj rodzice też poganiają, no że jak tak to ma wyglądać, to też gdzieś tutaj do pracy, do roboty, no to już jest taki wiek, więc nie chciałbym bardzo, no ale no może nie myślmy tak negatywnie. Jest kolejny sezon przed nami, wiem, że będzie bardzo ciężko w moim wykonaniu, no bo jestem tylko w klubie, tych pieniędzy jest mało, ale dopóki jest jeszcze iskierka nadziei i te chęci, bo to jest najważniejsze, to będę walczył, no i dopiero po sezonie przyjdzie znowu czas na jakieś rozliczenia. Na razie chcę po prostu wrócić do takiej normalności, do takiego poziomu, żeby rywalizować tutaj z juniorami, z seniorami, a nie tam być na szarym końcu. I dopiero wtedy można myśleć, co dalej robić. Więc ten sezon jeszcze na pewno chcę przetrenować, przeskakać. Kończę teraz pisać pracę magisterską, będę bronił się, pewien etap się też zamknie ten na studiach. Będą ważne decyzje, ale to jeszcze nie teraz. Nie chcę o tym myśleć, na razie jeszcze te skoki, studia, a co będzie, to zobaczymy.
Czyli rozmowę o potencjalnych alternatywach zostawiamy na kanapę za rok o tej porze.
Znaczy powiem tak, że z wielką chęcią za rok o tej porze na tej kanapie porozmawiam. Mam nadzieję, że tu znowu będziemy mogli być, grać, bawić się, więc z przyjemnością porozmawiamy. A czy rozmowa będzie miła, to się okaże. No, pewne decyzje będą już musiały być podjęte, no bo kolejny rok w kalendarzu. Yy, może już będą decyzje podjęte, zobaczymy. Na tą chwilę trenuję, skaczę, uczę się, studiuję.
Najbliższe miesiące będą bardzo ważne, one pokażą, jaki jest mój potencjał, czy mogę wrócić tam do czołówki, czy, czy jest stanie w miejscu, czy wręcz cofanie. Zobaczymy, za rok porozmawiamy, oby było bardziej optymistycznie.
Okej. Okay. Ostatnie pytanie. Maciek, no, tak jak mówię, co roku się spotykamy i co roku rozmawiamy. Ja powiem, że ten szum medialny według mnie, przynajmniej wokół ciebie jest większy, ale przyjeżdża ten sam chłopak, który podobnie udziela odpowiedzi na każde, cierpliwie, spokojnie na każde pytanie. Tak będzie do końca już?
No mam nadzieję, myślę, że właśnie o to chodzi, że mimo, że nie wiem, ktoś, ktoś osiąga jakieś dobre wyniki i jego popularność się zwiększa, nie wiem, lajków na Facebooku przybywa, czy tam e, ludzi, którzy obserwują na Twitterze, to mimo wszystko trzeba dalej pozostać sobą i bardzo cieszę się i miło mi, że to, że to mówisz, bo no już chyba od czterech albo trzech lat zasiadamy na tej kanapie lub pamiętam też na, na trawce, jak jest ładna pogoda i rozmawiamy, także yy, kontakt yy, mam z ludźmi, z którymi poznałem się chociażby tu w Szczecinie, tak jak, tak jak z wami, z innymi.
Mhm.
Co roku gram z tą samą drużyną amatorską i myślę, że oni też mogą potwierdzić, że co roku przyjeżdża ten sam Maciek i Kuba i no myślę, że myślę, że tak będzie cały czas, bo jestem osobą, która nie lubi się zmieniać, podporządkowywać temu, co, co inni mówią, no chyba, że, że popieram to, to, co inni mówią. Wiadomo, że uwagi innych osób są bardzo cenne, ale, ale myślę, że ciężko będzie mnie zmienić.
Dziękuję bardzo, do usłyszenia.